Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasin, witam Państwa serdecznie w studiu. Redaktor Zbigniew Bodnar, Radio Zachód, działacz opozycji antykomunistycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam słuchaczy.
Spotykamy się w związku ze smutnym wydarzeniem. Dzisiaj pożegnanie Stanisława Żytkowskiego, honorowego obywatela Gorzowa, prawnika, ale może przede wszystkim właśnie działacza opozycji antykomunistycznej. Jakiego człowieka żegnamy dzisiaj?
Wydaje mi się, jestem o tym przekonany, człowieka bardzo, bardzo uczciwego, człowieka, który wiele mógł na tej swojej działalności opozycyjnej zyskać. Myślę tutaj o po zakończeniu jego y, kadencji senatora. Tak mnie się wydaje, mógł zostać jakimś prezesem, dyrektorem jakiejś firmy, a jednak zdecydował się wtedy na poświęcenie dalszej swojej, dalszego swojego życia na pomoc dla osobom bezdomnym. Przez kilkanaście lat, może więcej, działał w Towarzystwie Pomocy imienia brata Alberta. Bardzo zaangażowany, bardzo imponował mi tym, że mógł skorzystać, mógł mieć jakieś profity, a zdecydował się właśnie pomagać ludziom bezdomnym. Oprócz tego podjął pracę jako adwokat i, i chyba się w tym dobrze realizował. Może troszeczkę mam do niego yy, taką małą pretensję, że właściwie odsunął się z życia politycznego, życia społecznego. Skupił się bardziej właśnie na pomocy. Nie bardzo chciał się angażować w jakieś spory polityczne. Nie chciał się angażować w tą wojenkę polsko-polską.
Ja pamiętam rozmowę z, z panem Stanisławem, kiedy on mówił, że ta pierwsza kadencja senatorska, wtedy kiedy przestał, czy też rzucił politykę, tak to nazwijmy, ta obecność w Sejmie sprawiła, że, że zostawił to wszystko i poszedł w zupełnie inną stronę.
Nigdy nie chciał na ten temat rozmawiać o przyczynach rezygnacji z polityki. Tak zawsze uciekał. Ja jednak mam wrażenie, że nie chciał się angażować w te spory. W okresie lat osiemdziesiątych, czy w latach osiemdziesiątych zrobił to, co należało do niego.
Był odważny wtedy, kiedy trzeba było być odważnym.
Kiedy trzeba było. Tak. A potem myślę, że zostawił politykę, życie te bieżące, yy, zostawił tym następnym, następnemu pokoleniu, powiedzmy. Yy, Ja ze Staszkiem wielokrotnie rozmawiałem. O, właśnie to w takim razie powiem tak. Mimo dzielących nas różnic politycznych yy, i to dosyć sporych różnic politycznych, yy, potrafiłem, czy on ze mną potrafił rozmawiać, potrafiliśmy ze sobą rozmawiać. Myślę, że to było yy, chyba najważniejsze, choć jak mówię, uciekał od, od konkretnego pytania. Staszku, co się stało? Przestałeś być senatorem, kończył się czas lat osiemdziesiątych i ty się też wycofałeś. A no wiesz, tam to, tamtego, zostawiam młodych i młodym i, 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 i. Nigdy nie powiedział tego mi wprost. Choć jak mówię, dzieliły nas różnice polityczne.
A w latach osiemdziesiątych, wtedy, kiedy trzeba było być odważnym, jaki był Stanisław Żytkowski?
Staszek Żytkowski był człowiekiem mm, y, o ogromnym autorytecie. Ja może wspomnę tylko, tylko dwie osoby, które y, miały taki wielki autorytet. To jest właśnie Staszek Żytkowski i Marek Rusakiewicz. Marek Rusakiewicz jako twórca, jako właściwie twórca ruchu Młodzieży Niezależnej, y, a Staszek z kolei tą, tą część opozycyjną reprezentował tych starszych nieco, tych działaczy nawet jeszcze z lat osiemdziesiątych, którzy z początku lat osiemdziesiątych, którzy zdecydowali się jeszcze wtedy tworzyć tą pierwszą, no może złe słowo, pierwszą Solidarność roku osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Staszek ym, wychodził z założenia, że wiele rzeczy należy robić jawnie. Są pewne rzeczy, które powinny być zakonspirowane. Myślę tutaj o druku, myślę tutaj o siatce kolportażu, myślę tutaj o na przykład twórcach czy nadawcach Radia Podziemnego Solidarność. Natomiast wiele rzeczy powinno być robione jawnie, jasno, otwarcie, oczywiście z jakimiś pewnymi obawami. Staszek kiedyś mi powiedział tak, a wiesz, Zbychu, my wyciągamy dłoń i patrzymy, czekamy, kiedy nam tę dłoń przytrzasną. I na razie nie przytrzaskują tej dłoni, więc wysuwajmy je dalej. To Staszek mnie namówił na to, ażeby w osiemdziesiątym trzecim chyba z taką propozycją przyszedł, żeby spróbować opanować Radę Pracowniczą w Stilonie. To był jedyny, mówię o radach pracowniczych, to był jedyny organ w zakładach pracy, gdzie wybory odbywały się w sposób demokratyczny.
Mhm.
I on mówi, wszyscy bojkotujemy, wszyscy mówimy neozwiązki nie, wszystkie organizacje pod patronatem P Z P R nie. Spróbujmy to przejąć. To była bardzo ciężka praca, dlatego że trzeba było masę ludzi przekonać do tego, że to nie jest kolaboracja, tylko jest to próba odzyskania pewnego terytorium, pewnej przestrzeni na działalność nieco inną albo niezależną. Nie zawsze się to udawało, ale przyświecały nam wtedy trzy takie główne cele. Po pierwsze, członkowie Rady Pracowniczej nie mogli być zwolnieni z zakładu pracy bez zgody Rady Pracowniczej. Po drugie, ci, którzy weszli do Rady Pracowniczej, mieli szersze spojrzenie na problemy zakładu, na problemy ekonomiczne, nawet na problemy kadrowe, niż ci, którzy pracowali tylko i wyłącznie na swoim stanowisku pracy. A po trzecie wreszcie um, uważaliśmy, że to będzie dobra szkoła i kuźnia do przyszłych ludzi, do przyszłych zadań w tej wolnej Polsce.
Mhm.
Myśmy wierzyli w to bardzo, że one będą.
Bo mówi pan o tych sprawach takich już pracy w Solidarności, ale też chciałem, żeby słuchacze usłyszeli coś, co też było waszym udziałem, Radio Solidarność, między innymi na paśmie T V P jeden, dobrze mówię? Jak to było z, z tym podziemnym radiem?
Mhm.
Jak, jak żeście omijali te zakazy, które wtedy obowiązywały i jak denerwowaliście komunistów?
Na pewno nie prosiliśmy o zgodę na to, żeby minąć te, te zakazy. Żeby radio mogło działać, no to trzeba było też powiadomić ewentualnie potencjalnych słuchaczy. Można to było zrobić poprzez rozrzucenie ulotek, że dnia tego i tego, godzinie takiej to a takiej, na takiej i takiej częstotliwości odezwie się Radio Solidarność, ale wtedy też wiedzieli o tym esbecy i szybciej było namierzyć. Taką metodę stosowano na przykład między innymi w Warszawie, że y, nagrywano audycję, y, podłączano magnetofon do wielkiej, jakiego, do wielkiego głośnika, umieszczano to na dachu, na drzewie, gdzieś w trudno dostępnym miejscu i ono grało. Ale wtedy przychodzili, przychodziły służby, przychodzili esbecy, zdejmowali to urządzenie i urządzenie przepadało. Staszek, oj, nie tylko on, ale między innymi pan Jagodziński, twórca, wymyślili, że warto się wstrzelić w częstotliwość foniczną telewizji polskiej, a ponieważ no wtedy były tylko dwa kanały, pierwszy i drugi, więc większość oglądała i tak jedynkę. I wtedy niezapowiedzianie w okresie po dzienniku, nie w okresie dziennika, nie w czasie dziennika, dlatego że sygnał dziennika był bardzo mocny i ciężko go było zagłuszyć, ale właśnie po dzienniku, kiedy był jakiś bardzo atrakcyjny film, kiedy był na przykład mecz jakiś, wtedy częstotliwość miała za zadanie wyciszyć tą częstotliwość telewizyjnej fonii i wejść, i wejść ze swoim, ze swoim tym.
Mhm. I wtedy nadawano. O czym mówiliście w tych audycjach?
Oj, to nie były jakieś wielkie, dzisiaj jak się patrzy z perspektywy, to nie były jakieś wielkie treści rewolucyjne i tak dalej. Chodziło przede wszystkim o to, ażeby Pokazać ludziom, że Solidarność stać nie tylko na rozrzucenie ulotek, nie tylko na pomalowanie muru, ale też na już dużo bardziej skomplikowaną działalność, czyli radio. O czym mówiliśmy? No na przykład mówiliśmy o protestach, jakie się odbywają w międzyrzeckim rejonie. Mówiliśmy o skazaniu osób albo represjonowaniu osób, które odmówiły złożenia przysięgi wojskowej na wierność Armii Radzieckiej. Mówiliśmy o tym, że coś się odbywa, że jest kolportaż, że słuchajcie nas, mimo że nas nie ma oficjalnie, to jednak jakoś tam działamy. Jak mówię, to było bardziej propagandowe radio niż no, rzetelna informacja, bo, no bo po prostu nie było takiej możliwości. I powiem tylko tak, że nadano łącznie około osiemdziesięciu dwóch audycji. Mówię około, dlatego że część audycji na przykład nie poszła, część audycji została skrócona, część z różnych powodów nie była wyemitowana, ale osiemdziesiąt dwie audycje potwierdzone są na naszym koncie.
Moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać, ale niestety musimy już kończyć. Redaktor Zbigniew Bodnar, dziennikarz Radia Zachód, a może przede wszystkim działacz opozycji antykomunistycznej. Panie Zbyszku?
A ja tylko na końcu powiem, Staszku, będzie nam ciebie brakowało.
Ja dodam, że uroczystości pogrzebowe dziś o dziesiątej trzydzieści w Gorzowskim Domu Pogrzebowym przy ulicy Żwirowej w Gorzowie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.